Paulina Krupinska bryluje wśród hollywoodzkich aktorów na w Nowym Jorku, ogromny zaszczyt i wyróżnienie, foto. Paulina Krupinska wyrosła na prawdziwa gwiazdę stacji T V N. Obecnie można ja podziwiać w hitowym programie Azja Express, a także niezmiennie w porannym programie Dzien dobry T V N, gdzie jako wspólprowadzacy towarzyszy jej Damian Michalowski. Widzowie palaja do dziennikarskiego duetu sympatia, wybaczając nawet drobne wpadki, które przytrafiają im się na antenie. W poniedziałek media społecznościowe prowadzących D D T V N zostały wzbogacone o zdjęcia i relacje z Nowego Jorku. Odległa wizyta dziennikarzy wzbudziła lekka zazdrość u kolegów z pracy. Małgorzata Ohme zdecydowała się nawet na dość nietaktowny komentarz pod jednym ze wspólnych zdjęć Pauliny i Damiana. Paulina Krupinska i Damian Michalowski zwiedzają Nowy Jork, a Małgorzata Ohme taktownie dopytuje, odpoczywacie też razem? Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Cel podróży Pauliny Krupińskiej i Damiana Michalowskiego niemal do samego końca utrzymywany był w tajemnicy. Mimo to widzowie domyślili się, że duet ruszył na podbój Nowego Jorku w celach zawodowych. A efekty ich pracy zostaną przedstawione w Dzien dobry T V N. We wtorkowe popołudnie Krupińska zdradziła w końcu, co było główna atrakcja nowojorskich wojaży. Okazało się, że modelka i towarzyszący jej dziennikarz zostali oddelegowani na uroczysta premierę najnowszego, ostatniego sezonu popularnego serialu Sukcesja. Na Instagramie Pauliny nie zabrakło serii zdjęć z tego wydarzenia. Celebrytka pochwaliła się fotkami z gwiazdami Sukcesji. Wśród sław, z którymi spotkali Krupińska i Michalowski, znaleźli się między innymi Brian Cox, Sarah Snook czy Nicholas Braun. Niegdysiejsza Miss Polonia dołożyła starań, aby wypaść jak najlepiej na międzynarodowym evencie. trzydziestiopięciolatka przyodziała neonowy garnitur z najnowszej kolekcji duetu projektantów Paprocki i Brzozowski. Sukcesja i wszystko jasne. Oficjalna premiera cztery sezonu tego serialu przywiodła nas do Nowego Jorku. Powiedzieć, że jestem szczęśliwa, to jak nic nie powiedzieć. Być na nowojorskiej premierze serialu, który cieszy się ogromna popularnością i zdobywa najważniejsze nagrody, Emmy, pięć Złotych Globów czy trzynaście nagród Emmy, to ogromny zaszczyt i wyróżnienie. Fajnie było spotkać się z aktorami i twórcami tej ogromnej produkcji. P S Fanom serialu nie trzeba przedstawiać bohaterów ze zdjęć, napisała podekscytowana Paulina Krupinska, która podzieliła się również kadrami z afterparty. Zobaczcie, jak przebiegła nowojorska przygoda prowadzących Dzien dobry T V N.